It is a time when magic is more powerful than science, and only those who control the magic control destiny.
Nastał czas, gdy magia jest silniejsza od nauki. Tylko ci, którzy kontrolują magię, kontrolują przeznaczenie.
They are the visionaries.
Nazywają się wizjonersi. Wizjonersi, rycerze świata. Początek wieku magii.
Far away in a distant galaxy, the people of the planet Prismos lived in an age of great technology.
Daleko w odległej galaktyce mieszkańcy planety Pryzmos niezwykle rozwinęli technologię, kontrolują wszystkie źródła energii i cieszą się życiem w niezmąconym pokoju już od 700 lat.
They had taken control of all their sources of energy and enjoyed a life of comfort and ease for 7,000 years. But this was not to last, for the realignment of the three blazing suns of Prismos signaled the end of the age of science and technology.
Ale tak nie mogło być wiecznie. Zderzenie trzech słońc i wybuch, który po nim nastąpił, położył kres erze nauki i technologii na Pryzmos.
The controls aren't responding.
Stery nie działają, muszę lądować awaryjnie. Nawaliło zasilanie. Ładunek spadnie. Uciekać!
Scientists are at a loss to explain the disruption of technology across the planet, but authorities warn against panic.
Naukowcy nie znajdują wytłumaczenia dla usterek technologicznych na planecie, ale władze ostrzegają przed paniką.
When all of the electrical energy had been depleted from the world, an age of magic began.
Kiedy energia elektryczna została odcięta, zaczęła działać stara magia.
But it would take some time before men would believe this.
Ale musi minąć jakiś czas, zanim człowiek w to uwierzy.
Years passed, and as the old order collapsed, a new, more primitive order rose from the rubble.
Minęły lata i kiedy upadł stary porządek, rozwinął się nowy, bardziej prymitywny, narzucony przez rebeliantów.
Peril, Ectar, to arms!
Peryl, Ektar do broni.
So, Darkstorm, once again you attack New Valaric in vain.
Darkstorm, znów bezskutecznie zaatakowałeś Valarak.
Knowing that the balance of power between Darkstorm and Leoric could easily be tipped, both frantically searched for a military advantage.
Zarówno Darkstorm, jak i Leoric wiedzieli, że równowaga ich sił może łatwo zostać zachwiana.
Well, since we no longer have electricity, I have invented a catapult powered by guinea pig.
Obaj więc szukali sposobów, by uzyskać przewagę. Skoro nie mamy już elektryczności, wynalazłem katapultę napędzaną przez świnki morskie.
<laughs> What do you think?
I co o tym myślisz?
And what do you want, Odd One?
A ty czego chcesz?
The age of science is over, and the age of magic has begun.
Skończyła się era nauki, a zaczęła era magii.
I am the ancient wizard Merklin, and close to your castle, Darkstorm, is my shrine, high atop Iron Mountain.
Jestem czarnoksiężnikiem. Nazywam się Merklin. Blisko twego zamku, Darkstormie, na szczycie Żelaznej Góry jest świątynia.
It is filled with magic of every description.
Jest ona wypełniona magią.